A tym razem sygnał od ojców walczących o prawo do opieki nad swoimi dziećmi. Poprosili o poruszenie tematu, o którym od pewnego czasu głośno w Polsce. Dlaczego ojcowie czują się dyskryminowani? Proszę posłuchać.
Prawdopodobnie mój syn w styczniu będzie kończył 3 lata, 22 stycznia, a ostatnio widziałem go, jak miał 4 miesiące.
Pan Piotr chciałby uczestniczyć w jego wychowaniu, choć nie dzieli życia z matką dziecka.
Moje prośby, błagania, przychodzenie obracane było przeciwko mnie jako stalking, że nachodzę. Nie wiem, o co chodzi. Dlaczego została mi odebrana możliwość kontaktu z dzieckiem? Dlaczego dziecku odbiera się ojca? Ja tego właśnie nie rozumiem.
Pan Piotr opowiada, że gdy nic nie dały próby porozumienia, zdecydował oddać sprawę do sądu.
Wniosłem pozew do sądu w końcu o ustalenie ojcostwa. To okazało się, że matka nagle zgadza się, żebym był ojcem, ale w drugim punkcie już zaznacza, że całkowicie chce mnie pozbawić władzy rodzicielskiej, a przede wszystkim, co najważniejsze, od razu wnosi o to, żebym zapłacił koszty, wszystkie związane koszty z wychowaniem dziecka wstecz.
Ojciec twierdzi, że kosztów się nie boi, ale nie chce być ojcem tylko na papierze. To mała część ze stosu dokumentów pokazujących, jak długa jest droga do szansy na wychowywanie swojego syna.
Matka nie stawia się na badania DNA. Ja w związku z tym dzwonię do sądu, pytam się, co w tej sprawie można zrobić. Pani rozkłada ręce, ona mówi, że nie ma możliwości doprowadzenia matki rodzica na badanie DNA.
A czas płynie, dziecko rośnie. W tym przypadku nie traci kontaktu z ojcem, lecz w ogóle go nie nawiązuje. Później przychodzą badania specjalistów, wylicza pan Piotr.
Po takim badaniu pani mówi, że ojciec nie nadaje się na ojca, ponieważ nie ma relacji z dzieckiem, ale jak ma mieć relację z dzieckiem, skoro 3 lata był odsuwany od dziecka, a teraz nagle ma mieć relację. I na tej podstawie wydaje się opinię, wysyła się ją do sądu, sąd stwierdza, owszem, dziecko źle reaguje na ojca.
I kolejna podobna historia. Po rozstaniu z żoną pan Karol uzgodnił z nią w umowie cywilnoprawnej zasady widzenia z dziećmi. Nie były respektowane, więc wystąpił o ich zabezpieczenie w sądzie.
Skutek zabezpieczenia był taki, że mogę się widzieć z dziećmi w obecności kuratora przez 4 godziny 2 razy w miesiącu.
Ojciec twierdzi, że czuje się dyskryminowany przez prawo.
Dla sądu jest najlepszą matką i jest jakby chroniona na szkodę ojca, który dochodzi swoich elementarnych, konstytucyjnych praw, ale i takich przyrodzonych.
Obaj ojcowie szukają wsparcia m.in. w Stowarzyszeniu Dzielny Tata. Jego cel to walka z systemem o wprowadzenie opieki naprzemiennej po rozstaniu rodziców.
Jeden z bohaterów tego materiału skarży się, że nie może walczyć o opiekę nad synem, bo nie może udowodnić, że to jego syn, bo matka nie stawia się na badania DNA. Co zrobić w takiej sytuacji? Dla pana Piotra mam poradę prawnika.
Tutaj to nie jest problem przepisu prawa, bo przepis prawa stanowi, że takie badanie może być zarządzone i jeżeli zostało zarządzone, powinno być wykonane. Jeżeli nie jest wykonywane, to trzeba je po prostu wyegzekwować. W związku z tym to jest problem egzekucji prawa, a nie tego, że prawo jest niewłaściwe. W takim przypadku są wszelkie podstawy do tego, żeby ta egzekucja nastąpiła przymusowa, a jeżeli matka utrudnia kontakt domniemanemu ojcu z dzieckiem, to należałoby się zastanowić, czy przypadkiem ona w prawidłowy sposób wykonuje władzę rodzicielską, bowiem odseparowanie dziecka od ojca, tak początkowo twierdziła, jest działaniem na szkodę tego dziecka. W związku z tym tutaj sąd powinien się rozważyć, czy dziecko powinno cieszyć się jej zaufaniem, a pamiętajmy o jednej rzeczy, to nie matka jest podmiotem istotnym w tym postępowaniu, tylko dziecko. Sąd może podjąć decyzję na przykład o umieszczeniu dziecka w placówce opiekuńczo-wychowawczej i badania zostaną przeprowadzone niezależnie od zgody lub jej braku ze strony matki.
Profesor Czesław Kłak jednocześnie dodaje, że uczelnia analizowała ostatnie decyzje sądów dotyczące przyznania opieki nad dzieckiem i w jej ocenie w tych przypadkach przyznanie opieki matce było uzasadnione. I jeszcze krótko o parkingowych problemach mieszkańców Rzeszowa. Ten sygnał dostaliśmy z osiedla Krakowska Południe. Problemem są auta porzucone przez właścicieli. Zajmują cenne miejsca parkingowe. Pod autami rośnie trawa. To jeden z takich samochodów przy ulicy Zbyszewskiego. Kolejny jest kilka ulic dalej. Dlaczego w takich sytuacjach nie interweniuje Straż Miejska, pytają mieszkańcy. Czekam na sygnały o podobnych problemach na innych osiedlach. Zajmiemy się tą sprawą.